Z nowych map ladderowych, jakie tutaj mamy. No i zaczynamy od razu mocnym uderzeniem. Nowa mapa, no i mocne uderzenie Dimaga. Spawn na godzinie 12, na godzinie trzeciej mamy Empire Hobot. Bliskie respawn, jeżeli chodzi o powietrze. No i zobaczymy, jak sobie poradzą ci zawodnicy, jakie buildy zastosują, jak będą chcieli rozwiązać. ZVZ, rzadko pokazywany przeze mnie matchup na turniejach. Muszę powiedzieć, że z przyjemnością oglądam tak właściwie te mirrory w StarCraftie 2 chyba najbardziej, TVT, potem ZVZ. Troszkę mniej lubię PvP mimo wszystko, ale zdecydowanie atrakcyjniejsze jak dla mnie przynajmniej te mirrory, jeżeli chodzi o porównanie między StarCraftem 2 a Brood Warem. Drone Trick przed chwilą zagrany przez Hobota, no a Dimaga chyba nie skusił się na tego typu zagranie. Zobaczymy. Tutaj różne wariacje na temat się pokazują. Granie z jednej haczy, granie z dwóch haczy, ale tak naprawdę ta druga hacz w naturalu, ale bez wydobycia tam, czyli tylko po to, żeby mieć te dodatkowe dronki. No i wariacje na temat zerglingi, banelingi albo roache. Troszkę jest nudno, jeżeli obydwaj grają zerglingi i banelingi, bo wtedy to jest... No może nie jest nudno, ale wtedy to tak najbardziej chyba przypomina ZVZ broodwarowe, gdzie mamy mnóstwo, mnóstwo mikro i walki o chociaż pojedynczego zerglinga. Dostałem informację od Distara, że obydwaj z Tarsonem 3-0 w grupie mają, jeżeli chodzi o ten LAN we Francji, na którym są. Gratulujemy im, będę się tam ich podpytywał. Mamy już tutaj pierwszą różnicę. Widzimy, że Dimaga hatchery przed spawning poolem wybudował, natomiast Hobot tutaj standardowo bardziej. Za sekundkę będzie miał 100 minerałów na upgrade do prędkości, już wycofywane dronki, jest stówka, no i robi się ten upgrade, więc no mamy pierwszą rozbieżność. Dimaga oczywiście z racji późniejszego spawning poola, braku gazu, nie będzie mógł sobie tutaj pozwolić za bardzo na tą prędkość dla zerglingów w najbliższym czasie. Kończy mu się dopiero teraz robić ten spawning pool, prawie 400 minerałów na koncie czerwonego zerga. No jestem bardzo ciekawy, chyba jedna królowa w tym momencie, z tego co widzę, budowana. A 200 minerałów jeszcze posiada. Ta druga hatchery właśnie kończy się robić. Jest druga królowa w budowie. No a Hobot również decyduje się na wybudowanie ekspansji. Pierwsze zerglingi mniej więcej w tym samym czasie, ale Hobot no ciut wcześniej i dobiega już do bazy do Dimagi, który wita go czule swoimi czterema zerglingami. Będą one się tutaj przeganiały. Jest Spine Crawler budowany momentalnie przez Dimaga. Jeszcze nie decyduje się na gaz, to bardzo ważne.
Zobaczcie, że praktycznie ukończony już ten upgrade do prędkości zerglingów Hobota, no a Dimaga trzyma się dalej bez tego upgrade'u. No ta królowa za daleko przemaszerowała, pozwoliła sobie tutaj opuścić creep, ale ona zmierza do naturala. No będzie tutaj próbował blokować rampę, jak widzimy ten Spine Crawler już praktycznie gotowy. Wpadają zerglingi Hobota, jedna czy dwie dronki najprawdopodobniej zostaną wyciągnięte. Dokładnie dwie udało się wziąć, trzecia jeszcze chyba padła. Czy tutaj są te zerglingi? Nie, z maina wszystkie zerglingi już zostały wyciągnięte. Stracił dużo dronek Dimaga w tym naturalu. Ten jeden Spine Crawler jeszcze nie wybudowany, aż trzy Spine Crawlery w tym momencie budowane przez Ukraińca. No i sprawdźmy. 16 dronek do 19. Hobot ładnie tutaj wykorzystał fakt posiadania tego upgrade'u do prędkości. Dalej bez gazu gra Dimaga. No, styl interesujący, nie da się ukryć. Wpadają kolejny raz zerglingi. Kolejny raz pada jeden czy dwa dronki Dimagi. No ale teraz już udało się wybronić. Trzy Spine Crawlery, no więc teraz ten haras już musi się zatrzymać. Zobaczymy, co będzie robił Hobot. Dalej nie ma gazu u Dimagi. Siódma minuta się nam zbliża powolutku. Bardzo ciekawe zagranie. Cały czas, jak widzimy, dronuje. Cały czas tylko Overlordy, Creep Tumory. No a co robi Roach Warren już w tym momencie budowany przez Hobota? Jak chce się przed tym wszystkim bronić Dimaga? No owszem, te trzy Spine Crawlery to na pewno siła. 34 drony do 30, przewaga Dimagi. Widzimy już, że dochód również dużo wyższy. W tym momencie pojawiają się aż trzy gazy u Dimagi. Będzie korzystał z nich już za sekundkę. No nic, żadnych ciekawych informacji nie dostarczy ten Overlord. Zginie tutaj królowa, rozprawi się z nim w miarę szybko. Dimaga uruchamia w tym momencie wydobycie gazu. Robi się również Roach Warren. No a Roach Warren już tutaj gotowy. Kolejne zerglingi zmierzają w stronę bazy Dimagi. Cały czas tutaj pilnowana, chociaż sporo energii na tej jednej królowej. Chyba maina cały czas nie, w mainie dodatkowa królowa została postawiona, żeby dawać te dodatkowe larwy. No i mamy Evolution Chamber dla Hobota. Pierwsze roache już wybudowane. On ma trzy gazy wybudowane tak naprawdę, w zasadzie trzy będzie miał za momencik, ale tak naprawdę wydobywa tylko z jednego. Robi się już lair, robi się lair, no i pierwsze roache również u Dimagi w tym momencie budowane, robi się również lair u Ukraińca. Zobaczymy, jak ta gra będzie dalej się przewijała. No póki co Nie ma najmniejszych szans Hobot tutaj na atak, ale widzimy, że ma moment i niszczy te skałki. Jeżeli uda mu się zająć tą złotą ekspansję, no to ma tutaj szansę uzyskać przewagę ekonomiczną. Ale to nie stanie się w ciągu najbliższych 2 czy 3 minut, jeszcze chwilkę to potrwa. No może przesadziłem, gdyby od razu zdecydował się na wybudowanie hatchera, a widzimy, że dysponuje tutaj praktycznie funduszami. Mamy chwilę pauzy, to będzie mógł wybudować tutaj tą hatchery. Mieliśmy krótką przerwę, ale bardzo, bardzo krótką. No i jestem ciekawy, czy momentalnie jak padną te skały, to będzie tutaj budowany exp. Jak tam limit 69 Dimagi do 78, w zasadzie 72 do 78 Hobota. Jest już tutaj uwolnione to miejsce. Widzimy już sylwetkę hatchery, będzie się tutaj budowała. Jest Overseer w bazie u Dimagi, który dostarcza informacje na temat tego, co się dzieje. Jest Hydralisk Den w bazie Dimagi, natomiast Hobot, no z racji tego expa złotego nie zainwestował jeszcze w Hydralisk Den. Widzimy, że Dimaga otwiera sobie przejście do tej tylnej bazy w tym momencie. No a Hobot budowa na hatchery, budowany Hydralisk Den. Mocne makro w tym momencie Dimagi już wyprzedził swojego przeciwnika, a jeszcze pamiętamy, że przed sekundką był tutaj w niekorzystnej sytuacji i 5 czy 6 limitów plecy miał. Sporo, sporo roachy, ale zobaczcie, że te creep tumory jakby troszkę się zatrzymały tutaj. Jest hatchery budowana przez Dimagę w samym rogu lewym górnym. Co my tu mamy? Roache od Hobota. Czy Dimaga ma już upgrade do prędkości? O, to jest pytanie. Nie, nie zdecydował się jeszcze. Żaden z zergów nie ma upgrade'u do prędkości. No i teraz, cóż, zdecydowana przewaga Roachy tutaj po stronie Dimagi. Czy on będzie chciał walczyć? Nie. Troszkę oberwało się tylko temu Spine Crawlerowi, ale chyba była tu transfuzja zagrana, mam takie wrażenie, przez Dimagę momentalnie. Przeoczyłem ten moment, no ale nie wydaje mi się, żeby miał 300 na 300 po tym, jak kilka Roachy plunęło w niego kwasem. Uruchamiana ekspansja w tym momencie, jeżeli chodzi o złoto, no i również walczy z tymi skałkami prowadzącymi tutaj do tej ekspansji Hobot. Dimaga póki co zadowolony, makruje dość mocno, ale dochód za sekundkę już widzimy, zresztą teraz przechyla się na stronę zielonego zerga. No i robi nam się tutaj dłuższa gra, 12 minut gry za nami w tym momencie. Liczba roaczy, 33 roache Dimagi do 4 hydri 22 roaczy Hobota. Dimaga, no limit praktycznie ten sam, ale jest różnica w harvesterach.
Plus 2 już się robi w tym momencie, plus 2 również do pancerza. Zasięg do hydr, pierwsze hydraliski w tym momencie produkowane przez Dimagę. No a sprawdzę jeszcze upgrade'y. 1-0, 1-1, więc tutaj ciut lepiej, jeżeli chodzi o Dimagę. Wysłane zerglingi tu w tym momencie Dimaga nie pilnuje tych zniszczalnych skałek, więc jeżeli uda się zerglingom przekopać, to mogą tutaj no, zaatakować. Są hydry, nie ma jeszcze tutaj co prawda połączenia creepem. Zbiera swoje jednostki na środku Hobot w tym momencie. Nie wiem, na co czeka Dimaga. On tutaj cały czas chce maksować. Zobaczcie, już prawie 160 limitu, ale również Hobot 164, jego dochód no większy niż Dimagi, cały czas dzięki tej złotej ekspansji. Tutaj przypominam, cały czas te skałki pod obstrzałem, a właściwie chyba pod gryzieniem powinienem powiedzieć. No, trzy spine crawlery zostały wykopane. Przesuwa tutaj tą linię frontu Dimaga do przodu, przesuwa również swoją armię. Coraz mniej energii na tych skałach. Czy Dimaga widzi? No gdyby kliknął na te minerały, na pewno zobaczyłby, co tutaj się dzieje. Już 500 hit pointów pozostało zaledwie na tych skałkach. No, przedarł się tutaj jeden changeling, sprawdził, co się dzieje. 250 hit pointów na tych skałkach. Blisko maksa już w tym momencie Hobot, no i blisko maksa też powolutku Dimaga. Wszystko sprowadzi się do tego, jak potoczy się bitwa. No jest tutaj ta różnica tych trzech spine crawlerów. Max w tym momencie Hobota, no i praktycznie wymaksowany Dimaga. Za sekundkę będziemy mieli tutaj dość mocną akcję. Są hydry, które tutaj poradzą sobie z tymi zerglingami, więc udało się ten atak wybronić. Dimaga odblokowuje w tym momencie te złote skałki. Momentalnie to rozstrzelane. No a teraz ten moment właśnie wybrał sobie Hobot na atak. Sporo hydr. Ja wyłączę w ogóle tą zakładkę. Zobaczmy tutaj więcej to pole bitwy. Zielone to Hobot, czerwone to Dimaga. Kto wygrywa w tym momencie? Więcej hydr na pewno optycznie ma tutaj Dimaga, natomiast więcej roaczy pozostało Hobotowi. No i teraz pytanie, czy te hydry wystarczająco? Tak, wystarczająco. 156, 160 limitu do 130 po tej bitwie na korzyść Dimagi. Overlordy dostały się tutaj pod obstrzał. No jak to się stało? Na to pytanie nie jestem w stanie Wam odpowiedzieć, że Dimaga bez problemu rozgromił tutaj całą tą armię, limit Hobota zajmuje w tym momencie środek czerwony Zerg. Przypominam, wybronił również tutaj szczęśliwie, dość wykluły mu się hydry w momencie, kiedy wpadły tu zerglingi. Jeszcze to złoto nie jest odblokowane, czuje tutaj Dimaga możliwość wygrania. Widzimy, że czerwony limit w tym momencie Hobota ma zaledwie możliwość wybudowania 128 jednostek w limicie, natomiast ma aż 160. Kolejne overlordy tutaj dostają się pod ostrzał. No i duża bitwa na środku. Ja znowu wyłączę to, zobaczmy.
Jak to wygląda? Bardzo ładnie tutaj ustawione te roache. Sporo, sporo hydr, naprawdę dużo hydr więcej na Dimaga w tym momencie i to on zdobywa coraz większą przewagę. Te hydry Dimagi gonią za jednostkami Hobota. Kolejne overlordy padają jego łupem. No, teraz odpuścił troszkę i wycofuje się na środek. Solidna, solidna przewaga w tym momencie Dimagi. Sprawdźmy straty, proszę, z Dimaga zaledwie 7800, natomiast Hobot 12 750. Produkcja plus 3 już tutaj się dzieje do zasięgowych u Dimagi. 14 roaczy w tym momencie produkuje. No, tu jeszcze nie udało się zniszczyć tych skałek, więc jeszcze nie wybuduje tej hatchery. Są tutaj zielone tumory. No i Dimaga zaczyna puszować w stronę bazy swojego przeciwnika. Roache przodem, tyłem hydry. Tak to wygląda. Kolejny pojedynek nam się tutaj zrobił spory, no ale przewaga Dimagi coraz bardziej nawet wizualna od początku już bitwy. Próbują tutaj hydry Hobota jak tylko mogą, no ale są miażdżone w tym momencie przez Dimagę. Good game, pisze Hobot. Dimaga bez problemu awansuje do najlepszej szesnastki już w tym momencie. Nie. Coś jeszcze chłopaki dyskutują, ja przepraszam, no nie władam ich językiem, żeby wam powiedzieć, o co tutaj chodzi. Ladno gygy. Wychodzę.